Upadł przy drodze anioł, załamany ludzkimi czynami. Rękami podparł zmęczone myśli, skrzydłami oparł się o ziemię. Siedzi tak w nieporadności swojej, lecząc ból własnego istnienia i istnienia ludzkiego rodzaju, jakiego miał być stróżem. Napominać już niezdolny, do ratowania zbyt umęczony człowieczą codziennością, która przepełniona jest samobójczymi próbami świata. Roztrzaskana anielska nadzieja rozdarła dziurę w niebie. Nie dlatego, że on cierpi, lecz z powodu stworzenia, wolnego bytu stworzonego na boski obraz. I rozszedł się głos po ziemi. Czy ty, aniele, stróżu ludzkiej rasy, poddajesz walkę o los tych istnień? Gdzie twa nadzieja, w lepsze uczynki wiara? Gdzie miłość bezwarunkowa do obrazu twego Stwórcy? I zaparł się anioł o ziemię, skrzydłami ciężkimi lekko poruszył i westchnął. Jak wielkiej nadziei bym nie miał i wiary ogromnej w poprawę, lud twój, o Panie, oświadczyć muszę, z ostatnich sił mnie obdarł. Zamilkły niebiosa i anioł ucichł. Chmury się ciemne zebrały, wciąż siedzi nieborak, jak siedział. Skrzydła jego zmiażdżone grzechami niezdolne były do lotu. Ręce zaparte anielskie łzy kryją, w czasie, gdy serafin pomocy czeka od człowieka, który poprawy zapragnie. Czeka, gdy skrzydła wzmocnią uczynkami i dobrym słowem dla drugiego. Wtedy odzyska moc, by szybować, by chronić ludzkość i odwiedzić niebo.